Let's go!
Mhm.
I need a medic!
Czekaj, muszę kurwa słuchawki podłączyć i podsunąć, bo mi zdycha. Zestaw słuchawkowy. Czekaj, zestaw słuchawkowy mi zdycha, musiałem. Mm. Poczekaj. Pod powerbanku go podłączę, kurwa. Bo mi zdycha. Zaraz przestaniemy rozmawiać. <laughs> No tak.
Keep up with the
Tylko, że cię przypominam, że to nie jest... Yy... Czekaj, jest menu pojazdów, kurwa, przy bazie, no zobacz. O, i jeepa. Jest przy, przy bazie. Teraz, teraz jak, jak w Battlefieldzie czwórce jest przy bazie. Po prostu. A teraz, a teraz, a teraz nie, a teraz jest po prostu, jak wolny jest, to masz, zobacz, przy bazie, widzisz? Przecież masz. I czołg właśnie zaraz będzie i zaraz sobie wsiadam w niego. Czekam, aż się odrodzi. No, to nie widzisz, że się ładują? Jak umrzesz? Zobacz, na mapę. I chuj, jest czołg. I jestem kierowcą. No i jedziemy, dobra. A ty jesteś... Czekaj, a ja nie widzę tutaj w ogóle, kto ze mną siedzi. To gdzie ja widzę y, skład? Gdzie ja widzę skład ludzi, którzy ze mną siedzą w czołgu? Po lewej... Nie, nie ma. Gdzie? Nie. To jest... No nie masz, bo to nie jest kurwa ten czołg, to jest ta drużyna po prostu i tyle.
Zaraz tam to spierdala. Oj, kurwa, dziękuję bardzo. O, żeż chuj. No to nie boty, niestety, no. Jak ty jesteś żywy? O. To, no to weź, kurwa, może nie, nie walcz. Chciałbym, chciałbym się odrodzić na tobie, a ty, kurwa, się napierdalasz z kimś teraz. No. Prosiłbym z łaski swojej, dobrze, dziękuję. O, i tak. Mhm. Już leżę na ziemi. Okej. Masz apteczkę? Mhm. No już jestem, kurwa. Jest. Tak. Jest psów. Psów. To ja się od- odratowałem. Mm, uważajcie, tu w korytarzu już dużo tych kurwa psów stoi. Chyba wrócimy do walki z gry z botami, bo jakoś tak lepiej, kurwa. Tak. Znaczy nie mam ja, tylko jestem y, pasażerem, nie? No to jakiś narwaniec. A ja wczoraj siedziałem, miałem y, czat, miałem włączony czat, y, na słuchawkach grałem, bo Marta film oglądała, y, i czat wewnątrz gry miałem włączone i ja, wiesz, coś tam z Martą się kłóciłem, jakieś bluzgi i jakiś, jakiś ruski do mnie, że czy ja do niego to gadam? Czemu ja do niego to mówię? <laughs> Pierdolnięty. Myślał, że do niego coś tam bluzgam, nie? <laughs> Słyszy mnie? Kadet. Kurwa. Skąd oni? To weź spadaj, bo trochę... Ja nie jeżdżę, ja, ja nie prowadzę.
Attack support is needed on the marked objective.
Nie mam z nim kontaktu.
Attention! Objective Echo is under attack.
O kurwa. O, dobrze. Yy, prawie. No, z rakietnica sobie wstaje. O, dobrze. Możesz nie stać. Rozumiem.
Objective Delta is under control.
No i skurwa za, za rogu jebańca widziałem, że wychylił kutas. I kurwa już po, pojeździ... Po, no strzelałem, ale ten, ten mój drugi operator kurwa mierzył w ogóle w inną stronę, nie? Dobra. Gdzie? Dobra, weź, kurwa, daj się odrodzić. A ja jestem, no to prób, próbuję się odrobić, nie wiem tobie, ale ty się strzelasz z kimś.
We have neutralized Alpha.
No, pisz, piszę w walce. Piszę, że w walce jesteś, więc dobra. Dobra, jestem. Lecisz. Na, gdzie biegniemy? Na A? Gdzie oni biegną? To A, C. Na C, na C, C, dobra, C. Nie wiem. Z, z bardziej z ruskim takim. Z takim wschodnim. Dobra, C to C. No to C, to C. Dobrze.
Ja się w... Ja się kampię na, na C. Zajmuję. A ja mam... O i chuj, kurwa, już ja z tego.
Hostiles have secured objective Echo.
No przecież, kurwa, strzelałem w typa, kurwa. Jak nic, kurwa, serię jebnąłem pół magazynka i kurwa on mnie... I nic się nie stało mu. To, to o co chodzi, kurwa, jakiś cheater czy coś?
That advantage is still held by the enemy. Regroup and re-engage.
Ja bym banów, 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 na, ban napierdalał, nie, bez litości, bo to... Aha, rozumiem. Rozumiem. A, tak, czy, czy chyba ten sam artykuł czytaliśmy dzisiaj. Bo tam było właśnie, że będą odpalał ten cały system, wiesz, zaktualizowany, nie?
Objective Delta is under control.
Objective data is under control.
Enemy attack is underway on Bravo. Be advised, Objective Bravo is under attack.
Ale nie mogę się doczekać aż... Ja zdycham, zdechłem. E, bardzo nie mogę się doczekać e, już pełnej wersji, kiedy będę mógł po polsku, bo ten dubbing w Battlefield zawsze fajny taki jest, mięsny. Oni zawsze przeklinają, kurwa, fajnie.
We've lost objective Delta.
Dobrze, dobrze to słychać, nie? Dobrze to brzmi.
Be advised, the enemy have captured Bravo.
<laughs> No, że co? Nie. Wiesz, jak oni krzy...
We now control objective Delta.
Wiesz, tak. A wiesz, jak oni krzyczą w Battlefieldzie czterdzieści dwa? Co? Wiesz, jak krzyczą? Y, co? Chuju sto. <laughs> Wiesz, to takiego, kurwa.
Uh, we've spotted an enemy sniper to your west. Our troops are attacking Charlie.
Mm.
Enemies are attacking Delta.
Our troops are attacking Charlie.
Mhm.
Our troops have neutralized objective Charlie.
Our troops have captured Charlie. Be advised, we are close to failure. I need all units engaging now.
We need defensive support on the marked objective.
Tak, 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 dokładnie. Dokładnie. Dlatego, a czy ja w ogóle mnie, kurwa, mm, nie, nie rozumiem, nie, mam nadzieję, że, nie wiem, nie będzie tego, bo to po chuj ten Battle Royale, kurwa, tutaj w tej grze, to nie jest Call of Duty do chuja. Tak, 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 tak.
Objective Charlie is under hostile attack.
Noż, kurwa, w dupę jebane, no. Tylko, kurwa, się odrodziłem jej.
Objective Delta is under control.
Ja chcę z powrotem z botami grać, kurwa, bo mi to wkurwa.
Hostiles have seized Bravo.
Uh, there's a hostile sniper.
Przegraliśmy. Gramy z botami? To ja czekaj, są z botami, bo mnie to kurwa troszkę. Tam było fajnie. Mogę sobie łupać siedemdziesiąt pięć. Good game, kurwa. Oni z przyzwyczajenia to piszą chyba. Komu good game, kurwa. No i patrz, znów nie ma podsumowania. Jaki chuj tu się dzieje, powiedz. Znów nie ma podsumowania. No dobrze, ale, ale, ale wcześniej było pod koniec meczu podsumowanie. Teraz nie ma. No dobra, gdzie jest twoje, ale, a gdzie jest twoje podsumowanie? W sensie wiesz. No dobra, a jak w lobby sobie znaleźć, gdzie to, którą masz rangę i w ogóle? Poczekaj. Gdzie to jest, kurwa? Jak, jak w lobby, gdzie w lobby znaleźć? Yy, o informację o tobie, no. O twoim tym. O sobie, no. Mm. No i gdzie to jest? Co? Rozumiem, no. No. I teraz i, te, i też wyjdź. Przełamanie gramy. No to wyjdź, bo mam wszystko poblokowane, teraz nie mogę nic, kurwa. No, już. No może, ale czekaj, czemu mam poblokowane cały czas? Czemu cały czas? No wszystkie mam zablokowane te jakby. Yy... O, dobra. No dobra. Podbój. Podbój z botami. Chcę podbój jeden do jeden. Dobra. Tak, wziąłem podbój z botami, wiesz? Wcześniej nie mogłem, kurwa. No jest tam podbój jeden zero jeden.
Jest, jego nie można jakoś wcześniej, nie mogłem, nie umiałem wybrać po prostu. Teraz dopiero zobaczyłem, że naci- trójkę się naciska, wchodzisz do lobby tam, tego podboju i dopiero rozpocznij naciskasz. A wcześniej to myślałem, że krzyżykiem po prostu od razu wejdzie mi. I coś mi nie wchodziło. Zobaczymy. Czekaj, i kto to jest? A czemu tu botów nie ma? Poczekaj, czemu tu botów? To jest, to jest ograniczony podbój. A czemu tu nie ma botów? Ma być boty. Ja nie chcę kurwa z nimi grać, chcę z botami grać. Wych- wychodź do lobby z powrotem. Wych, wychodź do lobby, kurwa. Przełamanie. Ale to dziwne, bo przełamanie jest na poligonie. Myślałem, że w Training Grounds, no, ale w Training Grounds jest też podbój pokazany, jest ten pasku. Strzelnica, tożsamość klas, podbój jeden zero jeden i, i, i przełamanie jeden zero. No właśnie. Tak? Właśnie. A więc zrób tak, że wejdź w lobby i tam masz lobby. Jaki guzik za lobby? Stan, stań na podboju jeden zero jeden i naciśnij lobby. Rozumiesz? I naciśnij lobby. Gdzie masz lobby? Masz lobby po lewej stronie. Jaki guzik? Nie. Na... No właśnie. I... A, a, a faktycznie, nie Conquest jeden zero jeden. Rozumiem, dobra, faktycznie. Faktycznie, u mnie to, to, a, to my nie wchodzimy do tego, tylko do lobby to wchodzisz jakby do tego, co ostatnio grałeś. I podbój jeden zero jeden też mam napisane, tylko jak, na czym polega. Dobra, wchodzę przełamanie te jebane. Czekaj, gdzie to było? A czemu teraz przełamanie? No trening, jakie? Tożsamość klas, czy co? No? Jak? No ale nie mam breakthrough, przełamanie właśnie. U mnie się wyświetla? Nie mam. Jak? No dobrze, okej. Nie wiem. Weź ty wybierz, kurwa. Weź, duch. A to jak mam zrobić, żebyś był generałem? No to ja się rozłączam. Yy, wychodzę z imprezy. Jak mam to zrobić? Opuść drużynę. R trzy. Opuść grupę. I teraz co mam zrobić? Yy, jak mam to zrobić?
W znajomi wziąć i dołącz do grupy, dobra. I już mam, no. No dobra, no to weź to włącz, ja nie wiem, o co chodzi, co się dzieje, wcześniej mogłem to włączyć, teraz nie mogę. No. Zaraz, zaraz, tak wiem, wiem, o co chodzi i zaraz ona minie, wiesz? U mnie też, jak ty jesteś w grze zostajesz, a ja pierwszy wychodzę, to też mam kłódkę i muszę poczekać jeszcze trochę chwilkę minie i ty wejdziesz do lobby, to wtedy dopiero nam ta kłódka ginie, nie? Hmm. Damn right. Masz kłódkę dalej? Zaraz zniknie. No to wybierz to. Zaraz ona minie ta kłódka, poczekaj. Może i tak. <clears throat> Kurwa, dobra. Zaraz minie, poczekaj. No dziwne. No i co, dalej kłódkę masz? O Jezu. No. U mnie też jest, pojawia się. Yy, nie jesteś dowódcą grupy. No i co, kurwa? Tego. Dobra, jeszcze, dobra, to wracamy do poprzedniego stanu, kurwa. Ja wychodzę. Albo ty wychodź. Wyjdź i wejdź. To ja będę dowódcą, kurwa, bo nie chcę mi się czekać. Opuść grupę. Mhm. No. No. Dobra. No.
No dobra, ja jestem we... No dobra, ale wcześniej włączałem przełamanie i nie, nie, i teraz mi... Kurwa, no wcześniej włącza, wcześniej to włączałem, działało, teraz pokazuje mi się opis, kurwa, w trybie przełamanie, walcz po jednej stronie, chuju mój, dzikie węże. Mhm, mhm. No zniknęła, no bo już nie jesteś dowódcą w ogóle, kurwa, ale to nie wiem. Wyjebie cię, wyjebie cię z grupy wtedy, no. Czemu nie mogę przełamania znów włączyć? Wytłumacz mi, kurwa, bo ja nie rozumiem tego, przecież mogłem przecież. No nie mogę z botami włączyć przełamania, co to było przełamanie wcześniej? Ale nie mogę włączyć i nie mam kłódki na tym żadnej. Nie mogę włączyć po prostu, bo jak klikam, to mi się pokazuje, kurwa, opis tylko, no wiesz. Nie rozumiem tego, kurwa, dlaczego tak jest. Nie rozumiem, kurwa, za chuja, no dlaczego? Przecież wcześniej graliśmy z botami, kurwa, dzisiaj, no ludzie. Się pojebało? Nie chcę podboju, kurwa. Przeglądaj tryby, no i dobra, no. I przełamanie. No, no to... Dobra, bierzemy zwykły podbój chyba, kurwa, bo nie, nie wiem jak to inaczej grać. Czy przełamanie? No dobra, przełamanie weźmy jedno, nie? Yy... Dobra, przełamanie, kurwa, chuj tam. Ale kurwa nie rozumiem, tu jakieś wkurwiające rzeczy się dzieje w tej grze. Mhm. No, tutaj jest rozpi- straszny rozpierdol się dzieje tutaj.
O, możesz broń odblokować jakąś. Zabijaj wrogów w promieniu dziesięciu metrów jako szturmowiec. To chyba nie jest skórka na broń, tylko broń. Wyzwanie, odblokować pakiet broni. No to zobacz sobie, wyzwania. Weź sobie naciśnij start, czyli w sensie wyzwania i zobacz sobie wyzwanie tam, gdzie masz pistolet. Zabijaj wrogów w promieniu dziesięciu metrów jako szturmowiec. I napisane po prawej. Napisanie po prawej. I, i piszę po prawej, słuchaj, mnie co pisze, kurwa. Ukończ to wyzwanie. Słuchasz mnie? Ukończ, ukończ to wyzwanie podczas otwartej bety, a odblokować pakiet broni, gdy Battlefield sześć wystartuje. No i kurwa masz. Ja chcę pakiet broni właśnie ten odblokować. Ty kurwa. Nie chcę z ludźmi, chcę z botami grać, kurwa mnie to, że nie mogę. Nie, tam jebać to, tylko tam, tam jest tylko warty ten pakiet broni to jest warty. A tam naklejki, tam kurwa, czy tła jakieś chuj to, chuj to kogo. Tak.
We have lost the sector.
Nie,
Move to defensive positions.
nie, nie dziesięć killsów, pięćdziesiąt killsów. dziesięć? No dziwne, bo ja mam pięćdziesiąt. Ja mam z dziesięciu metrów, ale mam pięćdziesiąt. No dobra.
Be advised, hostiles are attacking. Hold them here and deplete their forces.
Trzeba by było włączyć, kurwa, y, tych y, z botami, kurwa, to by łatwiej można było odblokować to skurwysyństwo.
You're exiting the combat zone. Turn back now.
Próbuję.
Marked objective is under threat. Defend the position.
Jakiś skurwiel mnie ze skały kutas się zaczaił na mnie jebany.